Yo, hej, witajcie, jestem Igor, a dzisiaj gramy sobie w Minecraft i zakładam nową serię, co możecie po tytule wiedzieć. Seria nazywa się pięć sposobów, jak umrzeć w Minecraft. I właśnie te sposoby sobie tu już przygotowałem, na przykład przez łuk i strzały, ognisko, T N T, no to są już trzy, creeper i zombie. Dzisiaj właśnie takimi sposobami się zajmiemy, więc tak, tylko ja w ustawienia wchodzę, przetrwanie i mamy. Dobra, więc teraz tak. Yy, pierwszy sposób, żeby zginąć, to jest po prostu wycelować w siebie strzałę. No i to nam zabiera hapsony. Jak oczywiście po prostu ją tak wypuścicie, to ona spadnie prosto wam na łeb i będzie wam H P zabierała. No więc to jest pierwszy nam sposób, jak tutaj umrzeć, ale ja tak zrobię, żebym umarł, żeby wam to pokazać. No, no bo ja się w sumie tutaj odrodziłem. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj i wal mnie. Dobra, to tak trzeba raczej robić. O, że iść do tej strzały. Pum i strzała ci na łeb spada. Pum, no jakoś taki jest pierwszy u mnie sposób, żeby umrzeć. No to jest seria, a nie jakiś jednoodcinkowy epilot, no. No bo to będzie takie, że co odcinka z tej serii to będziemy pięć sposobów będę wam pokazywał, jak zginąć w Minecraft. No okej. Ale tak to jest w sumie trudno zginąć. Dobra, do góry. No ale tak jest najlepiej jak do małej odległości, ale to trzeba gdzieś do takiej o wystrzelić. No i patrzcie, wtedy prosto wam spadnie i dużo hapsów zabierze. No okej, więc ja tutaj już szybciutko ginę. Pum. Żeby mógł, żebyśmy mogli przejść do e, rozmiaru ogniska. No, bo ognisko to jest no już ciekawsze ludziska niż właśnie ten te, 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 ten łuk, no. Bo łuk to taki nudny, po prostu celujesz w niebo i giniesz. Co to, co, co to ma być? Dobra, nieważne, już nie ginę. Ognisko też jest łatwy sposób. Po prostu stawiasz ognisko i do niego wchodzisz. I giniesz. No, to jest najłatwiejszy sposób, żeby zginąć. Ale, ale, my tu mamy jeszcze pełno niebezpiecznych ładunków T N T. To możemy sobie... Pium! No, odrodź się. Mówiłem, że tutaj gdzieś się odrodzę. I bierzemy tutaj wszystkie nasze sposoby, by umrzeć. dziesięć procent mi zostało. Dobra, mistrz architektury. Dobra, no dobra, już tego nie próbuję. Teraz y, creepery sposób, patrzcie. Bum! Też wybuchacie i giniecie, więc bardzo podobny sposób do T N T. I muszę znaleźć tylko jajko zombie, no.
A jajko zombie to jest nasz ostatni tutaj pomysł w odcinku. E, chyba muszę jeszcze raz to wziąć. Znaczy, że kreatyw i tutaj tak. I z o my okej. Mamy tutaj są różne e, zom, e, zombiaki, ale wszystkie biją tak samo. Akurat je znalazłem, okej. Tutaj rozstawiamy sobie armię e, zombie. No. I tak, szybko włączam na przetrwanie, żeby mi coś zaatakowały. I patrzcie, one po prostu, poczekajcie ludziska, one po prostu was atakują. O, tam jest wyjątkowy był. Okej, więc patrzcie, miłego oglądania. Pa!